Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na test nowości, na makijaż. Będę używać y, bardzo, bardzo wielu produktów, które zamówiłam właśnie ostatnio z Minty Shop, które Wam pokazywałam w holu i dzisiaj sobie właśnie przetestujemy, zobaczymy, jak te produkty się sprawdzają, jak działają na twarzy. Troszeczkę Wam właśnie opowiem podczas użytkowania, jakie są moje odczucia. Ten filmik, o ten filmik poprosiła jedna z Was, bodajże Dorka. Ja taki filmik już planowałam, miał być troszeczkę później, ale stwierdziłam, że najpierw go nagram, a potem się bliżej niektórym produktom jeszcze przyjrzymy w innych filmikach, testach i tak dalej. Dobra, więc nie przedłużając, zaczynam. I tak, zacznę makijaż yy, oczywiście standardowo, tak jak ja zawsze robię, czyli od podkładu. Yy, I do aplikacji będę używać tych nowych gąbeczek z Blend It. Yy, one są, jak nie są namoczone, one są bardzo, bardzo takie mięciutkie, ale, ale już po zmoczeniu, no to już jest. Mm, to jest naprawdę, te gąbeczki są bardzo, bardzo mięciutkie i myślę, że będą ładnie aplikować podkład. Ja się może jeszcze troszeczkę do Was zbliżę, żeby, żebyście jeszcze trochę lepiej widziały. Dobra, oczywiście mój ulubiony Bourjois Airmatte, tutaj nikogo nie zdziwię. I właśnie ta duża gąbeczka z Blend It. No ja jestem pod wrażeniem, jakie one są mięciutkie te gąbki, więc przypuszczam, że aplikować podkład też powinny dobrze. W sensie duża podkład, a mała korektor. Ok, no to zaczynamy.
I started to see that I've been hooked up by a vampire. She said I'm sorry, I left you behind.
Jeśli chodzi o korektor, będę dzisiaj używać Makeup Academy Pro Base Prime and Conceal Correcting Cream. I to ma być coś na zasadzie C C Cream. Natomiast zobaczymy, jak sobie poradzi właśnie ten bardzo, bardzo żółty produkt z moimi cieniami pod oczami, które są, jeżeli mnie oglądacie od dłuższego czasu, to wiecie, że są bardzo, bardzo duże. I będę go rozcierać tą mniejszą gąbeczką z Blend It. Nie aplikuję go jakoś bardzo, bardzo dużo, bo nie wiem po prostu, ile powinnam tego produktu nałożyć, bo to jest pierwsza moja styczność z tym kremem C C, nazwijmy to. Więc lepiej dołożyć niż przesadzić.
She's always gone.
Mam wrażenie, że ten korektor nie kryje jakoś bardzo mocno. Myślałam, że będzie bardziej intensywny. Ale nałożony tą gąbką mam wrażenie, że tak ładnie się stopił z moją skórą, natomiast cienie jeszcze dosyć mocno prześwitują. W kamerze tego tak nie widać, natomiast tutaj właśnie w lusterku mam wrażenie, że są jeszcze dosyć, dosyć widoczne. Więc ja sobie jeszcze delikatnie dołożę drugą warstwę.
No, w kamerze to wygląda całkiem ładnie. Teraz sobie to wszystko ładnie rozetrę. Tutaj, tam gdzie mam te największe cienie, jeszcze sobie trochę tego korektora dołożę. Przy drugiej warstwie kryję ten korektor troszeczkę mocniej, natomiast nadal to nie jest takie krycie, jak ja bym chciała uzyskać. Jeszcze te moje cienie prześwitują, więc powiedziałabym, że ona takie raczej lekkie w stronę średniego krycie. Zależałoby mi troszeczkę na czymś mocniejszym, ale tak na co dzień, no nie jest źle. W kamerze wygląda całkiem przyjemnie ten produkt. To mi się przynajmniej wydaje. Stopić się też ładnie stopił. I z tym właśnie okolicą wokół oczu i z podkładem. Natomiast wolałabym, żeby mocniej krył. Mam troszeczkę zaczerwieniony nos, nie wiem czemu. Dobra, następnie puder z Ekocery. Też go mam pierwszy raz, jestem bardzo ciekawa, jak ten puder będzie działać na mojej twarzy. Ja sobie troszeczkę oczywiście do nakrętki tutaj przesypię, nie za dużo. I o dziwo, zamiast zwykłego pędzelka spróbuję użyć tego aplikatora, który jest dołączony do tego pudru, bo powiem Wam, że wygląda nawet nawet. Ogólnie nie używam takich aplikatorów na co dzień, ale ten wygląda nawet znośnie, więc spróbujmy. On jest taki bardzo malutki tutaj. Jedynie jeden palec mi się zmieści. Natomiast zobaczymy. Puder jest biały, na buzi wychodzi transparentny. Jak na razie nie mam wrażenia, żeby jakoś bielił twarz, więc to jest plus. Ładnie matowi. Jestem ciekawa w ciągu dnia na jak długo, czy będzie on, wiecie, taki bardzo matujący i utrzymujący się długo na buzi. Sobie przetestuję, ale jak na razie mi się efekt podoba. Ładnie zmatowił, trochę sobie ten korektor też tutaj, wiecie, pokryję pudrem, żeby przedłużyć jego trwałość, żeby mi się nigdzie nie zbierał. O, jeszcze delikatnie sobie wysypię. Fajne opakowanie, nie wysypuje się tego pudru do wieczka bardzo, bardzo dużo, bo niektóre pudry mają to do siebie, że jak się nasypie, to po prostu tyle, że się, się nie da tego od razu przy jednej aplikacji zużyć. Ten ma te otwory na tyle fajne, że całka, całkiem dobra ilość produktu się wysypuje, więc jeszcze sobie zagruntuję właśnie tutaj korektor. Trochę jeszcze na strachę, tak? Dobra, podoba mi się efekt, bardzo ładnie ten puder wy-, wychodzi. Taki ładnie, przyjemny, matowy. Troszkę może jestem taka zbytnio pudrowa, więc sobie to na koniec jeszcze spsikam innym produktem, ale jak na razie jest całkiem w porządku. Dobra, zrobię sobie teraz może brwi. Do tego kredka z Catrice, tutaj nie ma żadnej nowości.
Young blood, of young blood, she hate See me falling. That's why she.
Po brwiach teraz sobie wykonturuję twarz i będę używać trzech nowości. Palety Freedom w kolorze Peach and Baked, następnie paleta Makeup Revolution Golden Sugar i do tego z Makeup Academy rozświetlacz Undress Your Skin Shimmer, Shimmer Highlighter w kolorze Pink Shimmer. Dobra, nie pamiętam. Ym, o, tego kolorku tutaj będę używać. Teoretycznie to jest paleta róży, natomiast ja sobie tego koloru e, użyję jako, e, jako bronzer. Zobaczymy, czy ten kolor będzie dla mnie odpowiedni. Chciałabym coś takiego, wiecie, bardzo delikatnego. O, rzeczywiście, całkiem przyjemny, ładny. Mocno napigmentowany, więc ja sobie ten pędzel, wiecie, troszeczkę strzepię. Ale podoba mi się, ładny efekt naturalny. Dosyć taki ten kolor jest ciepły. Nie przeszkadza mi to. Całkiem przyjemnie wygląda na buzi. Teoretycznie to jest róż do policzków, bo to jest paleta właśnie niby róży. Natomiast ja sobie te kolory będę używać według jakby swojego uznania. Że te pozostałe produkty są takie, widzicie, dosyć błyszczące, to raczej będę tego używać jako rozświetlacze, ale kto wie, może jako róż też. Teraz z paletki Freedom użyję sobie jakiegoś fajnego różu, tylko muszę ją otworzyć, żeby nie połamać paznokci. Okej. Tak ta paleta wygląda, nie chcę tu Was, wiecie, oślepiać za bardzo. <clears throat> I tracę trochę głos. Użyję sobie czegoś takiego neutralnego, delikatnego. Myślę, że może tej brzoskwini tutaj na samej górze. Też całkiem mocna pigmentacja, więc strzepuję pędzel. O, całkiem ładnie to wygląda. Bardzo taki delikatny jest ten róż, ale mocno mimo wszystko napigmentowany. Ale kolor, wiecie, nie jest taki mocno y, rzucający się w oczy. Następnie ten przepiękny, wypiekany rozświetlacz, który ma przepiękny kolor. To jest róż, złoto, połączenie srebra, ale przede wszystkim właśnie róż. Wsadzam w pędzel dosyć tak solidnie, bo mam <laughs> wrażenie, że nic nie nabieram. Mam nadzieję, że sobie zaraz jakieś plamy nie zrobię. Okej, sprawdźmy.
O, całkiem przyjemny, taki delikatny efekt. Ja oczywiście pędzelek też sobie trochę strzepałam na wszelki wypadek. Więc teraz mi się efekt podoba. Jest taki bardzo delikatny, lekko różowy. O, a się światło teraz zmieniło. Tak. Zdecydowanie mi się podoba ten rozświetlacz. Tak jak mówię, on jest różowy, więc na pewno nie każdemu będzie się podobać. Ale mimo wszystko daje dosyć taki naturalny efekt. Troszeczkę taki efekt tafli, ale mnie się podoba, naprawdę. Delikatny, różowy. Sam będzie też ładnie na przykład z, z różem wyglądać na policzkach, ewentualnie, wiecie, mm, bronzer plus rozświetlacz. Naprawdę ładny efekt, podoba mi się. Jak na tak tani produkt, to jest całkiem przyjemny. Ok. Jeśli chodzi o oczy, nie pokażę Wam niestety palet z Zoewy, z tego względu, że dla tych palet będą osobne dwa filmy, osobne dwa testy, musimy je koniecznie solidnie przetestować, więc teraz sobie zrobię szybko makijaż oczu paletką Kylie. Wybiorę jakieś sobie takie właśnie delikatne cienie, może coś z dołu i po prostu zaraz do Was wrócę już z gotowym makijażem oczu. Ok, makijaż oczu mam zrobiony. Tak jak Wam mówiłam, użyłam tej paletki i takich bardzo jasnych cieni na całą powiekę i pod, no, brew ten jasny kolor, w załamanie poszedł ten kolor, na dolną linię rzęs tutaj ten, natomiast na sam środek powieki ten kolorek, więc czterech cieni właśnie z tej paletki Kylie użyłam i wyszedł taki bardzo delikatny, dzienny makijaż. Nie chciałam, wiecie, nic takiego dzisiaj mocnego, jakoś nie miałam ochoty na, na, na takie mocne makijaże. I teraz tak, mm, pokażę Wam też nowość, którą jestem jak na razie dosyć tak zaskoczona pozytywnie yy, i będę ją dalej oczywiście testować. Nie jest to produkt, który zamówiłam z Minty Shop, tylko po prostu kupiłam w Rossmannie. W Rossmannie albo w D M, już nie pamiętam. Jest to Manhattan Multi Effect Liner Thick and Thin eyeliner wodoodporny. I to jest produkt, który zastąpi mi chyba ten sławny eyeliner z... Skąd on był? Z Eveline bodajże, tak? Pro Studio, ten taki w pisaku, którym się zachwycałam. Nie wiem, w każdym bądź razie to też jest taki eyeliner w pisaku i jak na razie fajnie mi służy. Zobaczę, czy Wam o nim opowiem w ulubieńcach, czy też nie. Zrobię sobie taką bardzo, bardzo cienką kreskę tuż przy linii rzęs, bez jaskółki. Nie mam dzisiaj ochoty na jaskółkę, więc tylko tak powiedzmy dla zagęszczenia rzęs.
Young blood, of young blood, you hate to see me That's why she leaves at sunrise.
Teraz na, na rzęsy też pójdzie nowość, będzie to Maybelline The Rocket Volume Express. Nigdy więcej, nigdy więcej, nigdy wcześniej tego tuszu nie miałam. Z tego co widziałam, ma dużą silikonową szczotkę, taką dosyć ciekawą, bo te włoski jakby od jednej czwartej do końca są takie dosyć długie, natomiast ten początek, sam ta jedna czwarta, to są takie tylko jakby wystające takie igiełki. To nawet nie, nie można nazwać, że to jest, wiecie, taka tra-, tradycyjna szczotka, bo ona jest taka bardzo specyficzna. Nie jestem fanką silikonowych szczoteczek, natomiast ostatnio miałam chyba dwa tusze, które bardzo mnie zaskoczyły pozytywnie, a miały właśnie silikonowe szczotki, więc może ten akurat też będzie dobry. No to tuszuję. Na samą szczotkę nie nabiera się jakoś bardzo dużo maskary, więc to jest plus. Może się nie wybrudzę jakoś specjalnie. Ładnie wydłuża. Ładnie wydłuża, natomiast nie widzę jakiegoś specjalnego pogrubienia i całkiem ładnie ro-, e, rozczesuje rzęsy. Ładnie rozdziela, nie ma jakiegoś takiego sklejenia, którego ja nie za bardzo lubię. Jak na razie jest całkiem w porządku. I na usta pójdzie teraz nowość z Golden Rose. Jest to Long Stay Liquid Matte Lipstick. E, taka, wiecie, matowa pomadka, bardzo, bardzo popularna. Mój numerek to jest siedemnaście. I one mają bardzo, bardzo podobny zapach, te pomadki, do pomadek tych matowych Kylie. Też taki waniliowy, tylko że troszeczkę jest ten, e, zapach delikatniejszy, ale też bardzo, bardzo przyjemny. I bardzo mi się ten kolor siedemnaście podoba. Wydaje mi się, że pasuje mi. O, i tak wygląda ten kolor numer siedemnaście. To jest taki mm, róż pomieszany troszeczkę, powiedziałabym, z brzoskwinią. Bardzo mi się ten kolor podoba. Wydaje mi się właśnie, że mi pasuje i cieszę się, że tak w ciemno biorąc go trafiłam. Naprawdę ładny kolor. Ona za chwilę, wiecie, zrobi się totalnie matowa. No i tak, cały gotowy makijaż. Wyszło tak bardzo, bardzo delikatnie, ale nie wiem jak wy, ale ja się bardzo, bardzo czuję dobrze w takich makijażach właśnie delikatnych, gdzie nie ma nie wiadomo jak dużego szału na tej twarzy. W każdym razie mm, tak wygląda właśnie skończony mój makijaż. Jeszcze tylko na sam koniec utrwalę sobie i zdejmę trochę właśnie tej pudrowości, który dał mi, e, którą dał mi ten puder ryżowy z Ekocery. E, produktem z Freedom jest to Pro Studio Fixing Spray Anti-Shine. Więc zobaczymy, czy się rzeczywiście dzisiaj nie będę świecić. Będę bardzo solidnie obserwować ten makijaż. Uuu, powiem Wam, zapach taki troszeczkę jakby chlor na basenie, ale nie jest to jakieś bardzo, bardzo nieprzyjemne, bo raczej delikatny zapach i teraz mam wrażenie, że się ulotnił, ale takie jakieś duże plamy, w sensie duże plamy, duże krople mi poleciały z tego atomizera, więc się trochę wystraszyłam teraz, ale nic nie widać na buzi, żebym była jakoś mega mokra. Zaraz to się pewnie, wiecie, ładnie yy, stopi z buzią. A czy zdjęło mi to pudrowość? Nie wiem, mam wrażenie, że czoło jest jeszcze trochę pudrowe, więc jeszcze dwa psiknięcia na samo czoło, zaraz zobaczymy. Natomiast jeśli chodzi o cały ten makijaż i produkty, do których użyłam, to jestem bardzo zadowolona. Jedynie co mnie troszeczkę zawiodło, to ten korektor z Makeup Academy, który myślałam, że będzie mocniej kryć. W kamerze wygląda to całkiem ładnie, na żywo też, ale mimo wszystko troszkę mi te moje cienie prześwitują. Wolałabym, żeby troszeczkę mocniej krył. Natomiast cała reszta bardzo mi się podoba. Ładnie puder mi utrwalił makijaż, ładnie się pracowało tymi gąbkami z Blend It. Przepiękny jest ten y, rozświetlacz z Makeup Academy. Tusz też dał nawet ładną robotę, taki dosyć e, delikatny efekt, ale poczekam też, aż on troszeczkę przeschnie e, i sobie go przetestujemy jeszcze bliżej. Fajne są te palety, jeśli chodzi o Freedom i Makeup Revolution. Te dwa kolorki, których użyłam z tych palet, mega napigmentowane, dały bardzo ładny efekt na buzi. Podoba mi się. Będę testować też pozostałe kolory, czy również są mocno napigmentowane i czy dają ładny efekt na buzi, więc na pewno się jeszcze te palety nieraz w makijażach pojawią i na pewno Wam o nich coś opowiem. Czy jest zdjęta pudrowość z mojej buzi? Tak nie do końca powiedziałabym, więc na razie ten spray tak też mam mieszane uczucia, ale po, potestujemy <laughs> dalej i, i po prostu się okaże. Mam wrażenie, że czoło mam dalej takie pudrowe, ale nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Eee, więc dam temu produktowi na pewno jeszcze nie jedną szansę. Pomadką jestem bardzo oczarowana i polecam Wam, bo już ją kilka razy miałam na ustach i naprawdę bardzo, bardzo fajny, tani produkt. I to by było na tyle. Tak jak się prezentuje mój gotowy makijaż i test właśnie większości nowości z zamówienia z Minty Shop. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Widzimy się w następnym filmie. Buziaki, papa!
She will come when she's run out of young blood. Of young.